Wibracja dnia na środę, trzydziestego kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Wibracje budujące trójka, czwórka i dziewiątka. Wibracje pośrednie to siódemka z dziewiątką, natomiast wibracja docelowa to siódemka w księżycu rosnącym. I dzisiaj, szanowni państwo, bardzo uważajcie na to, by nie opowiadać o swoich przekonaniach, by nie poruszać jakichś tematów politycznych, ezoterycznych, religijnych, bo możemy źle trafić, ale dzisiaj jest świetny czas na burzę mózgów, dzisiaj jest świetny czas na mapę marzeń, dzisiaj jest świetny czas na to, żeby programować swoją podświadomość na różne nowe rzeczy, więc dzisiaj dobrze byłoby przejrzeć oferty biur podróży, dzisiaj dobrze byłoby przejrzeć nowy katalog jakichś tam powiedzmy samochodów, albo nawet gdzieś tam powiedzmy odwiedzić tą powiedzmy tego dealera samochodów, albo dobrze byłoby podotykać jakieś tam rzeczy, które chcielibyśmy umieścić w tych naszych planach, bo przy takiej ładnej ekspozycji siódemek różne rzeczy, które gdzieś tam powiedzmy wyznaczymy, poukładamy sobie w czasie, to tutaj powiedzmy Neptun, pamiętajcie, że to woda, siódemka to Neptun właśnie. Jak w wodzie wykopiesz rów, to woda tym rowem popłynie i tutaj te cele nam się pospełniają. Dlatego dzisiaj planujmy, kreujmy, niech się dobre rzeczy dzieją, a polecam serdecznie dobra wróżba kropka p l, Sylwester Chordecki.